Gumball jest jedną z kreskówek, która nieraz mruga okiem do starszych widzów. Jest naprawdę wiele momentów, których dzieci nie zrozumieją. I aż mnie samego zadziwiają ilość owych rzeczy w Gumballu. Jeżeli chcecie drugą część, koniecznie napiszcie w komentarzu i pojawi się znak wodny, bo polscy youtuberzy potrafią kraść bez żadnych skrupułów. Zapraszam do oglądania. Scena pierwsza. Widzimy Gumballa i Darwina. Chcą się oni pobawić, lecz zauważają, że jakoś im to nie idzie. Gumball nasuwa tezę, że po prostu się sobą znudzili i po czym zauważają dwie mrówki, które potrzebują trzeciej do osiągnięcia celu. Chodzi tu o sytuację w związku. Gdy posiadamy drugą połówkę, istnieje szansa, że się sobą znudzimy. Dlatego czasami pary odważają się zaprosić trzecią osobę, aby pobudzić ich związek. Scena druga. Chodzi o to, że mama Alana jest w szpitalu i Gumball i Darwin przeprowadzają operację. I aby zahamować uwolnianie się powietrza, Darwin stara się nadmuchać Alana. Zobaczcie, jak to wyglądało.
To nic nie daje! To zrób coś innego!
Co się tu dzieje?
Scena trzecia opowiada o małym Gumballu. Na chwilę przestaje on hałasować i Nicole i Richard odpoczywają. Po chwili Nicole i Richard dostają myśl.
Trzeba mu kupić zwierzaka.
Trzeba się cofnąć w czasie i dopilnować, żeby nie... Kupmy mu zwierzaka.
I Richardowi chodziło o zabezpieczanie się, czyli robienie dzieci bez robienia dzieci. I czwarta bonusowa scena, no wiele tu chyba nie trzeba mówić. Tak mi się przynajmniej wydaje. I wolę chyba nie mówić o tej scenie za wiele.
Teraz wykorzystaj mnie jak temperówkę.
A co konkretnie chcesz udowodnić?
Nic nie rozumiem.
Dzięki za oglądanie, jeżeli macie jakieś momenty, możecie się podesłać na Discord i być może będzie druga część. Chciałbym, aby ta seria była na bazie tego, co faktycznie ja oglądam, zarówno z wami, i wszystkie podteksty były wyjątkowe, a nie takie, które każdy z nas zna. No ale dobra, dzięki za oglądanie, elo elo.